A teraz przed państwem Mikołaj Waldek.
Niosę ze sobą pełen wór, a w nim prezentów w chuj. Jeden lepszy od drugiego, coś mam kurwa dla każdego, kto ma kurwa sieczkę z mózgu, ten dostanie dziesięć rusków, a kto grzeczny był, ten dostanie prezent. Ho, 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 święta co, ho, ho, ho. Więc przy stole po kielichu można walnąć, panie Zdzichu, mój renifer dzielny druh, sraki zaczkiej pełen brzuch, bo się najadł zgnitej trawy, bo mu zawsze sprowadzam raz do roku z Japonii, ale to zawsze pod zimę to już taka jest przygniła i jak się jej nażrę, potem srabna po te święta i... No i chuj, co zrobię? Ho, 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 święta wnet, pójdzie z pięćset sztachet po Sylwestrze w remizie zawsze z pięćset idzie. Ho, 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 święta są, ho, ho, ho. Wiem, przy stole po kielichu można walnąć, panie Zdzichu.